Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga dotyczącego samochodów z Niemiec <clears throat> i ogólnie motoryzacji. W dzisiejszym odcinku chciałbym zająć się takim pytaniem, czy warto sprowadzać aktualnie samochody z Niemiec. Jeżeli chodzi o ekonomiczne zalety sprowadzenia auta z Niemiec, to myślę, że nie. Ceny samochodów w Unii Europejskiej są znacząco wyższe w porównaniu do cen używanych samochodów w Polsce. Różnica w cenie na niekorzyść aut z Niemiec to około dwadzieścia do trzydziestu procent w zależności od rocznika samochodu. Auta z Niemiec sprowadzają głównie handlarze. Są to zazwyczaj auta rozbite lub i u kresu swojego życia technicznego, kilkunastoletnie samochody. Takie samochody Niemcy sprzedają bardzo chętnie, gdyż podatek ekologiczny uniemożliwia wjazd takich samochodów do centrum miast. Kolejną grupą sprowadzanych przez handlarzy samochodów są maksimum trzyletnie samochody poleasingowe lub pofirmowe z przebiegami minimum dwieście do trzystu tysięcy kilometrów, którym po przejechaniu granicy odmładza się przebieg do standardowych osiemdziesięciu do stu dwudziestu tysiącach kilometrów. Samochody normalnie używane przez prywatnych właścicieli w Niemczech opłaca się sprowadzać ze względu na serwisowanie samochodu zazwyczaj w autoryzowanych serwisach, nawet po gwarancji, oraz o wiele bogatszym wyposażeniu z zakresu komfortu czy bezpieczeństwa. Ale czy wyposażenie i pewna historia samochodu jest warte zapłacenie więcej o dwadzieścia do trzydziestu procent i w porównaniu do samochodów identycznych, które można w Polsce kupić? Czas, który poświęcimy na szukanie takiego samochodu w Niemczech, to musimy sobie odpowiedzieć sami na to pytanie. Także to wszystko zależy od nas, czego oczekujemy i, i co chcemy po prostu uzyskać. I to by było na tyle. Pozdrawiam.